Sponsorem programu był producent wody mineralnej Magnezja z naturalnym magnezem.
Sponsorem programu był dystrybutor preparatu Skrzypowita na włosy, skórę i paznokcie.
Marieta Marecka powraca.
Kochani, niezmiernie się cieszę, że mogę się z wami przywitać w najnowszej serii ABC Gotowania. Tym bardziej, że jest ona niezwykle bliska memu sercu, bo dotyczy kuchni włoskiej.
Aby odkryć przed Wami tajemnice najsmaczniejszych włoskich przepisów. ABC Gotowania, kuchnia włoska.
Perfetto. Tak? To dobrze powiedziałam?
Sobota o 15:30, tylko w Kuchni Plus.
Jest taki sam. No prawie.
Jest dużo lepszy.
Prima. Moc drobnych gestów.
Kiedy świat staje na głowie, przypominamy sobie o tym, co naprawdę ważne. Zachowujemy dystans, ale jesteśmy blisko. Zamykamy drzwi, ale otwieramy serca. A kiedy coś nas boli, zawsze mamy APAP. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bohaterze domu, teraz masz okazję, by dodać barw swojemu wnętrzu. Wybierz jeden z gotowych 56 kolorów farby do wnętrz Beckers Designer Color. Już za 69,90 za 2,5 litra. A do tego litr białej farby za złotówkę. Leroy Merlin.
Jakby to było zapłacić za pół pizzy, a dostać całą? W T-Mobile tak jest. Przez pół roku płacisz pół ceny abonamentu, a drugie pół dostajesz za darmo. A do tego smartfon Samsung Galaxy A10. Bez wychodzenia z domu na T-Mobile.pl.
Swędzenie, pieczenie, upławy. Clotidal rozwiązuje problem grzybiczych infekcji intymnych. Clotidal to lek w formie kojącego kremu, który od pierwszego zastosowania łagodzi swędzenie i pieczenie. A sześciodniowa terapia, najczęściej stosowana w grzybiczych infekcjach intymnych, leczy do końca. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Clotidal. Koi od początku, leczy do końca.
Łowicz prezentuje nowość Kaszotto I risotto. Gotowe w 2 minuty.
Tylko w 2 minuty?
Tak. Pyszne, zdrowe i gotowe w 2 minuty. Bogate w błonnik, pełne wartości odżywczych. I takie, że... Zdrowe kaszotto i risotto od Łowicza gotowe w 2 minuty. Teraz także ryż po tajsku i ryż z grillowanymi warzywami. Łowicz. Samo najlepsze.
Szybkość ma ogromne znaczenie w mojej pracy. Kiedy zdarzy się awaryjna sytuacja, nie ma czasu na ból. Dlatego natychmiast wzywam RRK. Ibuprom RR sprawdziłem w wielu awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po bóle pooperacyjne. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
USP Zdrowie, promotor leku Ibuprom, wspiera pracowników medycznych walczących z koronawirusem.
Glovo to aplikacja, która dostarczy Ci wszystko z dowolnego miejsca. Twoja poranna kawa pojawi się przed spotkaniem. Dostarczymy jedzenie dla gości. Środek imprezy i zabrakło rzeczy? Będziemy tam natychmiast. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Zanim w końcu ruszysz z domu, kup OC dla swojego auta, bez wychodzenia z domu. Teraz składka już od 40 zł miesięcznie.
mBank. Ubezpieczamy z AXA.
Tymbark pasuje i smakuje do wszystkiego. Najlepiej przy wspólnym stole. Napoje Tymbark. Naturalnie do posiłku. Każda chwila jest wyjątkowa, kiedy jesteśmy razem. Idealna mieszanka najlepszych ziaren sprawi, że na nowo zachwycisz się bogactwem smaku Tchibo Exclusive. Tchibo Exclusive. Teraz w nowym opakowaniu, także w ziarnach.
Chociaż nic nie jest takie jak dawniej. Nasze restauracje pozostają dalej otwarte, by dostarczyć Ci trochę smaku normalności. Pyszne.pl.
Mój organizm sam mi mówi, co jest dla mnie najlepsze.
Co ci mówi?
Renia, tylko same owoce i warzywa.
Ale ty jesteś Ania.
Tego akurat trochę nie rozumiem.
Organizm chce sok wycisk za 4,50 i napój Oshee Vitamin Water za złoty 99. Żabka. Mały, wielki sklep.
Dzisiaj bohaterem naszej prezentacji jest Żółta Rewolucja, Tornadika, drodzy Państwo. Często graliśmy ją w studiu, a wy pisaliście nam uwagi, że wszystko fajnie, ale w studiu to każdy kopać może, Ale na waszej ziemi, czy w waszym ogródku, czy na waszym polu to by się nie udało. Specjalnie dla was wyszliśmy poza format, wyszliśmy z naszego studia, jesteśmy w ogrodzie.
Szanowni Państwo, na początek zrobimy jeden krok wstecz. Dlaczego jedni już dzisiaj mają żółtą rewolucję u siebie i szybko, wygodnie, komfortowo potrafią skopać działkę, a inni jeszcze się troszeczkę męczą. I teraz się skupimy właśnie na tych innych formach. Co to znaczy inni się męczą? Wiecie, że ten efekt końcowy okupiony jest niesamowitym wysiłkiem. Aniu, czy byś mogła tutaj kawałek tej ziemi skopać?
Czyli przekopanie ogródka.
Przepraszam. Tak jest. No i teraz zwróćcie, poczekaj, poczekaj.
Dobra.
I teraz zwróćcie uwagę, szanowni Państwo, kolano już będzie bolało, łydka będzie bolało, na biodro się przeniesie, będzie bolało. A teraz zobaczcie co. Jeśli chodzi o część krzyżową, tam gdzie najczęściej stękamy po takiej pracy w ogrodzie, będzie nas po prostu mocno bolało.
O, i jeszcze trzeba to podnieść wszystko, a jednak i tak nie do końca.
I właśnie, i to jest ta stara metoda, która, szanowni Państwo, mocno was męczy, zabiera trochę zadowolenia, jeśli chodzi o uprawę ogródka, ale mamy coś, właśnie, ta żółta rewolucja z magicznej skrzyni, z magicznego kuferka ogrodowego wyjmuję żółtą rewolucję. Nie schylając się, nie uderzając nogą, nie psując sobie stawu kolanowego ani biodrowego, w okamgnieniu wzruszacie ziemię.
Wyschnięta po zimie, stwardniała, niepodlewana z korzeniami.
Uwaga, mało tego. Słuchaj, Aniu, ja powiem, że tak, to jest ten kawałek ziemi, którą chcemy właśnie odzyskać po latach i właśnie ją uprawiać. Zwróć uwagę, jeszcze raz wymyślono widły od nowa. Pracujesz tylko wkręcając je głęboko w ziemię na 25 cm, bez schylania.
Czyli optymalna też głębokość do przekopania lub posadzenia czegoś tutaj.
Tak jest. Możesz spróbować zresztą, zobacz teraz i powiedz mi, o ile łatwiej.
O, dobra. Mhm. Ale to powiem ci, jak w masło wchodzi, jakieś trudniejsze miejsce.
Samo się wkręca. Szanowni Państwo, wchodzi jak w masło.
I już.
Teraz szybciej i łatwiej spulchnisz grunt w swoim ogrodzie i na działce. Już dziś. Spulchniacz do gleby Tornadika może być twój za jedyne 129 zł 99 groszy. Oszczędzasz aż 70 zł. Nie przegap tej niezwykłej okazji.
Specjalnie dla was wyszliśmy z naszym programem do